To nagranie z Opolskiego Centrum Handlowego obiegło sieć. Grupa młodych chłopców szuka ich zdaniem nieodpowiednio ubranych dziewczyn. Słowo szon to wulgarne określenie kobiety.
Została zatrzymana właśnie przez Szon Patrol. Trzymaj. Proszę się przeskanować.
Jeszcze groźniejsza część tego trendu dzieje się w sieci. W zamkniętych grupkach pojawiają się zdjęcia dziewcząt, które następnie są obrażane i wyśmiewane.
Widzę dużo tego w internecie i nie wiem, próbuję się jakoś może dowartościować tym wszystkim, wyzywaniem tych innych osób, a to jest po prostu często bezpodstawne.
Podobne zachowania obserwują pedagodzy w liceach.
Były wyzywane przez uczniów klasy pierwszej, tak, od niecenzurowanych słów, więc no, też akurat przyszedł i rodzic zgłosił nam. Też w tych klasach, gdzie były takie sytuacje, to pani prawnik mówiła o konsekwencjach prawnych.
To, co dla młodzieży bywa żartem, w świetle prawa może zostać zakwalifikowane jako stalking, czyli uporczywe nękanie.
Osoba, która zdecydowała się opublikować takie zdjęcie, nawet jeżeli w jej mniemaniu jest to głupi żart albo nic takiego poważnego, to konsekwencje mogą być bardzo poważne, bo tutaj mowa o kodeksie karnym i karze nawet do 8 lat więzienia.
U nękanych taka przemoc psychiczna może mieć poważne konsekwencje, bo wrażliwość, szczególnie wśród młodzieży, bywa różna.
Są ludzie, na których to faktycznie może negatywnie wpłynąć i pogorszyć im samoocenę, skłonić do jakichś nieprzyjemnych myśli.
Konsekwencją może być izolacja, depresja czy nierzadko autoagresja. Dla rodziców pomocna może być darmowa aplikacja Kids Alert, analizująca aktywność dzieci i młodzieży w sieci i informująca o niepokojących trendach.
Przez anonimowość w sieci, przez właściwie to, że każdy stara się jakoś w tej sieci funkcjonować, no to niestety, ale jakby przestrzeni do hejtu jest więcej. Poza tym, no co mamy w mediach? Przede wszystkim mamy zdjęcia, relacje, czyli znowu temat wyglądu.
Jednak jak podkreśla młodzież z Zespołu Szkół Ekonomicznych, aspekt wizualny to nie wszystko.
Przede wszystkim powinniśmy oceniać na pewno to, co ludzie mogą sobą zagospodarować, co mogą ludzie od siebie dać, jakie mają wartości, jakimi są osobami, a wygląd powinien być tylko dodatkiem do całego spektrum.
Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.